Dzień dobry, Jarosław Płotkowski, przewodnik turystyczny. Dziś chciałbym Was zabrać do Maszewa. Maszewo, które jest naprawdę pięknym miasteczkiem, otoczonym też murami obronnymi, kamiennymi murami obronnymi. Zachowała się tylko jedna baszta, natomiast warto przyjechać, bo jest piękny ryneczek. Za moimi plecami można zobaczyć ratusz, mamy kościół i też są piękne budynki zachowane w stylu szachulcowym, w stylu ryglowym, więc warto przyjechać. Pierwsza wzmianka o Maszewie pochodzi z tysiąc dwieście trzydziestego drugiego roku, a już w tysiąc dwieście siedemdziesiątym ósmym roku otrzymało prawa miejskie. Dziś trochę mi hałasują tutaj za plecami motocykle, ponieważ odbywa się zlot motocyklowy, na który między innymi też przyjechałem, więc też ludzie przyjeżdżają z całej okolicy, z całej Polski, żeby zobaczyć miasteczko. Naprawdę warto. Dawniej w tym miasteczku Maszewo odbywały się turnieje rycerskie, były organizowane zloty motocyklowe. No jest kontynuacja zlotów motocyklowych, natomiast rycerstwa na dzień dzisiejszy nie ma. Ale naprawdę ciekawostka. Opowiem Wam troszeczkę więcej może w komentarzach, natomiast teraz chciałbym pokazać Wam, jak miasto wygląda, co tutaj jest fajnego i dlaczego warto tu przyjechać. I znów znajdujemy się w Maszewie. Za mną jest cylindryczna baszta więzienna, która przez setki lat była basztą więzienną, a później po zwycięstwie Fryderyk, Fryderyka Wilhelma została przemianowana na cześć jego imieniem. Czyli podobnie jak ten dąb przy kościele ku czci Fryderyka Wilhelma, tak samo basztę nazwano ku jego czci. Dopiero w ostatnim czasie została ta baszta nazwana basztą francuską. Tak naprawdę nie wiemy do końca z jakiego powodu, ale nazwy pierwotne warto by było pamiętać. No i co? Zapraszamy do Maszewa. Nadal znajdujemy się w Maszewie przy kościele i stoję tutaj teraz przy dębie Lutra. Taką ma nazwę. Prawdopodobnie został posadzony w czasie, kiedy miasto przeszło na luteranizm. Wtedy były wielkie reformacje, wtedy wszystko się zmieniało. Ten dąb został tutaj posadzony i no, jakbyśmy tak sobie policzyli, to prawie pięćset lat, tak? Jeśli rzeczywiście wtedy został posadzony, To piękny okaz, piękny pomnik przyrody. Warto przyjechać i zobaczyć. Nie jest jedyne takie drzewo. Kolejne drzewo, które chciałbym Wam pokazać, to dąb Fryderyka Wilhelma. Został posadzony właśnie na cześć Fryderyka Wilhelma tu przy kościele i rośnie. Zobaczcie, jakie piękne ma zielone liście. Warto przyjechać, warto zobaczyć. Ponieważ zależy nam na ciekawostkach, to tutaj chciałbym Wam pokazać cegłę, która jest no, dość wyjątkowa. Jest postawiona właściwie pionowo, czy też tak na płasko, żeby uwidocznić ten właśnie ślad psa. Nie mamy tutaj takie słowa, dziś usłyszałem, że nie mamy informacji, kto budował ten kościół, ale pies tej firmy, która produkowała cegły, odcisnął swój ślad. I tak naprawdę to jest jedyny ślad taki namacalny tutaj na tym kościele, kto tutaj przebywał. Psa już nie ma, a ślad został. Bardzo ciekawa rzecz. Takie same ślady też możemy zobaczyć w kościele w Trzcińsku, natomiast tam są odciśnięte palce murarza lub tego, który właśnie ten, tą cegłę produkował. No ale to jest jedna z ciekawostek. Za chwilę pokażę Wam kolejną. Znajdujemy się w niezwykłym mauzoleum. Mauzoleum w Maszewie jest naprawdę imponujących rozmiarów. Zastanawiam się, jakie, jaki symbol miały mieć te wszystkie cegły. Dlaczego one są uszkodzone? Dlaczego one w taki sposób tutaj wyglądają? Czy chodziło o to, żeby pokazać kruchość życia? Czy chodziło o to, żeby mm, pokazać zniszczenia, które wyrządziła pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa? No nie wiem, jak to interpretować, ale najlepiej jak przyjedziecie sami, sami zobaczycie, sami ocenicie. Mauzoleum jest potężne. Naprawdę, gdy usłyszałem, że coś takiego tutaj jest, myślałem, że będzie to jakiś mały pomniczek, jedna tablica i tak naprawdę nic więcej. A Tutaj to jest cała budowla. Budowla wielka, która naprawdę jest warta zobaczenia. Tu mamy miecz odwrócony w górę. Mm, Jaki symbol tutaj jest, to musicie sami mi opisać, ale pokażę Wam tablicę informacyjną, co właściwie tutaj się wydarzyło. Mm, Mauzoleum w ogóle jest poświęcone e, żołnierzom pierwszej wojny światowej, ale również drugiej wojny światowej, czyli osoby, które zginęły w dwóch wojnach. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku to mauzoleum zostało wyremontowane i do tej pory istnieje w takim właśnie kształcie. Na pewno warto tu przyjechać, na pewno warto odwiedzić i zobaczyć to na własne oczy. Jak sami widzicie, obiekt jest imponujący i bardzo duży. Zbudowany z kamieni, betonu i cegieł. Warto przyjechać do Maszewa, zobaczyć. Dojście tutaj jest em, też proste, bo wystarczy kierować się w stronę stadionu i od stadionu w lewo skręcamy. Jest widoczny, potężny, wielki pomnik. Mauzoleum ku czci poległych z pierwszej i drugiej wojny światowej.